Hermann Schmittendorf, Kolejwizja, serdecznie witam. Ostatnio poinformowaliśmy o tym, że kolejka wąskotorowa w Białośliwiu w bieżącym roku obchodzi swoją 120. rocznicę. Tym razem czas na reportaż z Żnina. Tamtejsza wąskotorówka również obchodziła podobną rocznicę rok temu, a samo miasto Żnin świętowało swoje 750-lecie jeszcze rok wcześniej. W bieżącym roku na wąskotorówce w Żninie szykują się ciekawe zmiany. Zapraszam.
Żnin pewnego zimowego poranka. Nad terenem kolejki wąskotorowej krążą ptaki, a poza tym wydaje się, że nic więcej się tu nie dzieje. Wagony są odstawione, czekają na ponowne uruchomienie za kilka miesięcy. Zima to martwy sezon. Ale chwileczkę, kogo my tu widzimy, zaglądając przez okno? To chyba pracujący w kuźni kowal. Rzeczywiście, personel kolejki zimowej przerwy nie marnuje. W kuźni zajęto się elementami maźnic wagonów. Naprawione stoją również historyczne dźwignie rozjazdów. Na sąsiednim stanowisku szlifuje się narzędzia. Przez całą zimę tutaj naprawia się wagony kolejki. Jak widać, taka rewizja jest gruntowna. Obejmuje demontaż wszystkich elementów podwozia, ich weryfikację, naprawę i malowanie.
W tym roku naprawy muszą być zakończone szybciej niż w poprzednich latach. Nowy zarządca ma wielkie plany.
Od 15 marca kolejka stanie się w całości własnością Muzeum Ziemi Pałuckiej w Żninie. De facto będzie stanowiła jeden z jej oddziałów. No i oczywiście od kwietnia rozpoczynamy już regularne jazdy. Tym razem postanowiliśmy zmienić nieco ten nasz rozkład jazdy, jako że normalnie kursy zaczynały się dopiero od 1 maja, czyli od inauguracji sezonu turystycznego. Teraz, no, patrząc na pogodę, jaka nam towarzyszyła w ubiegłych latach, chcielibyśmy również włączyć do tego rozkładu już również weekendy kwietniowe. Później tak samo chcielibyśmy wydłużyć ten sezon aż praktycznie do połowy października.
Po ostatnich przeobrażeniach strukturalnych były prezes Żnińskiej Kolejki Powiatowej Piotr Tomaszewski objął stanowisko kierownika do spraw technicznych. Docelowo na kolejce ma pracować 11 osób, a nie jak wcześniej ponad 20. Intensywniej niż dotąd działalność mają wesprzeć wolontariusze, stażyści oraz inni partnerzy. Z tego też powodu kolejka chętnie przyjęła deklarację niemieckiego entuzjasty wąskotorowych kolejek Petera Erka współpracy ze żnińską kolejką. W Ilmenau oraz Berlinie Erk jest operatorem kolejek o podobnym prześwicie toru. Na kolejce w Białośliwiu jest partnerem od 4 lat. Doskonale więc zna się na temacie. Obecnie w Żninie stacjonują m.in. jego lokomotywa typu V10C, którą już zdążyła pokochać warsztatowa kotka, oraz jego parowóz typu Las. Z parowozami dyrektor wiąże spore nadzieje.
Liczymy na prawdziwy renesans tutaj Żnińskiej Kolei Powiatowej. Przede wszystkim no, chcielibyśmy przywrócić na tej kolejce regularne jazdy parowozów, co mamy co prawda swojego PX-a 38 jedynego na świecie, ale przydałoby się więcej tych parowozów, tym bardziej, że to właśnie one przyciągają głównie tutaj i miłośników kolei, ale też zwykłych turystów.
W 2014 roku parowóz Las Petera Erka już raz gościł na kolejce w Żninie. Zwiedzający, a w szczególności dzieci, ogromnie się cieszyli.
Lokomotywownię i główny teren kolejki dzieli ulica prowadząca bezpośrednio do dworca normalnotorowego. Budynek ten leży naprzeciwko dworca wąskotorówki. To gwarantowało wygodne przesiadki z kolei dużej na małą. Niestety obecnie linia normalnotorowa jest wyłączona z ruchu. W jednym kierunku tory są przerwane po modernizacji drogi samochodowej. Po drugiej stronie tory nadal istnieją, lecz wymagają remontu. Czy tu kiedykolwiek ponownie pojawi się pociąg? Nie wiadomo. Natomiast kolejka wąskotorowa chciałaby przejąć budynek dworcowy swojej większej koleżanki. Ale każda inwestycja musi odbywać się krok za krokiem. Na razie wąskotorówka w ramach oszczędności opuściła historyczny budynek administracji. W zamian za wsparcie nowy właściciel nakłada na kolejkę ostrą dyscyplinę finansową.
Muzeum jest jednostką administrowaną przez miasto Żnin, dlatego też nasz budżet w części jest pokrywany właśnie z pieniędzy miejskich. Natomiast lwią część musimy sami wypracować, czy to właśnie przewożąc pasażerów kolejką, czy też sprzedając bilety do prowadzonych przez nas obiektów, na przykład Muzeum Kolei Wąskotorowej w Wenecji, czy też muzeów w Żninie, Baszty, Magistratu. Ponadto też szukamy każdej innej możliwości zarobkowania.
Na razie utrzymywać należy istniejący tabor. W sąsiadującej lokomotywowni tuż za miedzą głównego terenu kolejki znajdują się kolejne lokomotywy rumuńskiego typu Lyd2 oraz polskiego typu WLS-50. Do jazdy na szlaku kolei nadają się jedynie ciężkie spalinówki tego pierwszego typu. Niestety na potrzeby kolejki rumuńskie lokomotywy są zbyt silne, spalają zbyt dużo paliwa. Z tego powodu dyrekcja szuka innego rozwiązania.
W tej chwili testujemy lokomotywkę V10C, która w przyszłości być może zastąpi obecnie eksploatowane przez nas Rumuny. No, tu wychodzi akurat prosty rachunek ekonomiczny. Jeżeli rumuńska lokomotywka pali 100 litrów na 100 kilometrów, A ta niemiecka konstrukcja z kolei około 15-20 na 100 km, to jeżeli byśmy zainwestowali właśnie w taką lokomotywę, to jest szansa, że spłaciłaby nam się już po półtorej sezonu, czyli byłaby to dla nas sprawa niezwykle opłacalna. A zarobione w ten sposób pieniądze, oczywiście mamy zamiar, zaoszczędzone w ten sposób pieniądze, mamy zamiar oczywiście inwestować w inne przedsięwzięcia związane tutaj z kolejką.
Peter Erk uruchamia swoją lokomotywę V10C. Chce ją przygotować do pierwszej jazdy po żnińskiej kolei powiatowej. Spalinówka będzie poddana przeglądowi, a dyrektor muzeum snuje dalsze plany.
Na przykład marzy nam się, no właściwie zbudowanie od podstaw wagonów Kleinbahn Żnin, które do tej pory widzieliśmy jedynie na zdjęciach z końca wieku, z Düsseldorfu, kiedy na przykład taki skład pierwszej, drugiej klasy dla naszej kolejki odpowiednio wymalowany był już przygotowany, no a potem faktycznie nigdy na nasze tory nie trafił. Myślę, że gdyby udało nam się na przykład to zrealizować i stworzyć taki prawdziwy skład retro, nie taki typowo turystyczny, jak jeździ normalnie, no byłaby to kolejna atrakcja, kolejny magnes przyciągający turystów na Pałuki.
Przed transportem do Polski lokomotywa była gruntownie naprawiona i zbadana. Teraz wszystkie elementy muszą się jeszcze dotrzeć. Przed jazdą konieczne jest uzupełnienie oleju w wiązarach. Ogólnie Peter Erk jest zadowolony. Wszystko pracuje bezbłędnie.
A teraz czas na jazdę lokomotywą spalinową V10C po raz pierwszy ze Żnina do Wenecji.
Zaczynamy jazdę. Lokomotywa jeszcze raz cofa się, żeby zabrać na szlak wagon osobowy.
Niestety zaprzężenie wagonu do lokomotywy nie udaje się. Łańcuch wagonu jest o jedno oczko za krótki. Ale to nic. Na pierwszą próbną jazdę lokomotywa może przecież pojechać sama. A co czeka na nas w Wenecji?
Za kilkanaście dni praktycznie otwieramy nowy, piękny obiekt w Wenecji. Nazwaliśmy go Dworzec Wenecja. Będzie to budynek, który pomieści w sobie poczekalnię, kasę, pomieszczenia pracownicze, ale co najważniejsze, będzie również 12 pokojów gościnnych, w których jednorazowo będzie mogło zanocować nawet do 60 osób. Przy okazji też w Wenecji, w budynku, w którym poprzednio mieściła się kasa, od początku sezonu mamy zamiar uruchomić małą gastronomię, także w Wenecji będzie można zwiedzić, w Wenecji będzie można się przespać, ale również, myślę, smacznie i niedrogo zjeść.
Zaraz po wyjeździe z terenu kolejki lokomotywa dociera do odgałęzienia szlaku. Obecnie odchodzący na prawo tor jest już nie do użycia, ale wiosną przy współpracy Petera Erka i jego kolegów tor ma być odnowiony. Docelowo ma tam powstać połączenie o długości 1800 metrów prowadzące wzdłuż jeziora Żnińskiego do parkingu, na którym zatrzymują się autobusy wycieczkowe. Żnińska kolejka powiatowa ma prześwit toru 600 mm. Na szlaku białośliwskiej kolejki o tym samym prześwicie lokomotywa V10C jeździła w ubiegłym roku bez trudu. Ciekawe więc, jak spalinówka będzie się sprawować na tym szlaku.
Obecnie przejezdny szlak kolejki ma długość 15 km. Lokomotywa zatrzymuje się przed muzeum w Wenecji. Tutaj odbywają się poważne zmiany. Widoczny z lokomotywy budynek to nowa duma muzeum. W niedługim czasie powstał nowoczesny hotel, który jednocześnie pięknie komponuje się z otoczeniem. Ogrodzenie budowy wkrótce zamieni się w estetyczny płot z pokaźną bramą. Za pomocą rozjazdu szlak kolejki będzie połączony z torem prowadzącym do muzeum. W ten sposób pociąg będzie mógł przejechać przez cały teren i ożywiać znajdującą się tam ekspozycję zabytkowego taboru. Wchodzących na teren muzeum gości z daleka wita popiersie pana Leona. Leon Lichociński, zwany też księciem w kolejowej czapce. To nieżyjący już najbarwniejszy maszynista żnińskiej kolejki i jej obecny duchowy patron. To miły gest i znak, że muzeum utożsamia się z historią wąskotorówki. A teraz spójrzmy, jak wyglądają pokoje gościnne w nowym hotelu. Meble będą dostarczone niebawem, ale już widać teraz, że komfort będzie przyzwoity. Łazienka jest na poziomie, a co najważniejsze, z okien goście będą mieli widok na jezioro, kolejkę oraz całe muzeum.
I tutaj remont. Znaczy to było zrobione na 40-lecie muzeum. O, a to są pierwsze bilety kolejowe, jakie tutaj były.
Te zdjęcia bardzo lubię. Bardzo mi się podobają. To są lata 80. To jest taka bardzo znana polska orkiestra.
Nawet w Muzeum Wąskotorowym czasy musiały kiedyś być burzliwe. Może załoga tu kiedyś strajkowała. W każdym razie na starej fotografii dobrze widać napis na eksponowanym tu parowozie Solidarność. Wszystkie te plansze w nowym obiekcie znajdą swoje miejsce, tak samo jak stare telefony kolejowe oraz inne eksponaty, w tym malowany portret pana Leona.
Nasze nocne imprezy z roku na rok cieszą się coraz większą popularnością. Wenecka Noc z parowozami, która w 2009 roku została nagrodzona certyfikatem Polskiej Organizacji Turystycznej, czyli jest to takie najwyższe odznaczenie w naszej turystyce. No, cieszy się niezmiennym powodzeniem. No, mogę powiedzieć, że średnio na taką noc przychodzi około 200-300 osób. Jak na warunki naszego muzeum jest to prawdziwy tłum. Natomiast nie są to jedyne imprezy, które organizujemy. Między innymi w tym roku, 1-3 maja, chcielibyśmy zacząć, zainaugurować kolejny sezon turystyczny właśnie bardzo kolejowo. I właśnie we współpracy z Peterem Erkiem, z innymi partnerami, chcielibyśmy zrobić pierwszy ogólnopolski zlot miłośników kolei wąskotorowych. Niewykluczone, że na początku pojawi się u nas 5-6 lokomotyw parowych, a także kilka innych pojazdów trakcyjnych.
Brama wejściowa sali bankietowej jest na tyle szeroka i wysoka, że bez trudu mogłyby wjechać do środka pociągi. Kto wie, może w tej sali kiedyś jeszcze pojawią się tory.
Zaplanowaliśmy również koncert z muzyką Beatlesów. Prowadzimy w tej chwili rozmowy z grupą Żuki, żeby zrealizować tutaj projekt Magiczna Podróż, gdzie właśnie te dymiące lokomotywki z tą muzyką powinny dać fantastyczny efekt.
Archiwalne ujęcia z pierwszych nocnych imprez w Wenecji pokazują, że już w 2009 roku dyskretnie oświetlone eksponaty wywierały magiczny wpływ na zwiedzających. To rzadkie, że na otwartej imprezie panuje taki spokój jak tutaj.
Doprowadzenie żyjących parowozów nowym torem połączonym po obu stronach muzeum do szlaku głównego na pewno będzie dodatkowo wzbogacać imprezę. W każdym razie klimat takiej imprezy jest unikalny. Powrót do Żnina przebiegł tak samo bezproblemowo jak podróż w pierwszą stronę. Jazda w jednym kierunku trwała 35 minut, to jest o 10 minut krócej niż zakłada to regularny rozkład jazdy realizowany lokomotywami rumuńskimi. Wygląda na to, że lokomotywa typu V10C może się przydać na tej kolejce. Oczywiście przed podjęciem konkretnych decyzji potrzebne będą kolejne jazdy doświadczalne, przede wszystkim z wagonami. Na razie lokomotywa wraca do hali. Ale przed wielką imprezą w pierwszych dniach maja na pewno jeszcze pojedzie nie raz po tym pięknym szlaku.
To jest wszystko, co na dzisiaj przygotowaliśmy w naszym magazynie. Do następnego razu. Do widzenia.